Nie skąd? Ja się śmiałem.
Przede wszystkim się strasznie cieszę, że tyle ludzi. Ja myślałam, że tu będzie parę osób. Od razu się wytłumaczę może, skąd ja się tu w ogóle wzięłam, ponieważ tak jak wiecie, ja pracuję w Krakowie. Jestem na etacie w teatrze i w związku z tym ja nie mam kiedy tu przyjeżdżać. A ponieważ w czwartek gram w Teatrze Szekspirowskim w Gdańsku Oresteję, a odwołali mi próby. W związku z tym szybko tu zadzwoniłam, czy mi się nie udało takiego spotkania zorganizować, bo ja bym bardzo chciała, żebyście wiedzieli, że to miejsce tutaj jest dla was. Myśmy to wybudowali dla osób niepełnosprawnych i tu działają już warsztaty i jest coraz piękniej. Jak przyjechałam, to nagle zobaczyłam, że to wszystko już tętni życiem, że już są pracownie, że są podopieczni, którzy tu bardzo lubią tu przyjeżdżać. Ale wiecie, że ten budynek popołudniami powinien też tętnić życiem i to jest możliwe. Jeżeli będziecie czuli taką potrzebę, że można się tu spotkać, że można coś zorganizować, że coś można pokombinować. No i stąd się tutaj wzięłam. I sobie pomyślałam tak, no <laughs> najpierw myślałam, że po prostu przeczytam wam wiersze księdza Jana Twardowskiego. Mam taki śliczny scenariusz, który zresztą ksiądz Twardowski dobrze znał, bo ja go też znałam. I wszystkie salony poezji, jak ja już takich 40 otworzyłam, wszystkie otwierałam tymi wierszami. Ale potem sobie pomyślałam, że będzie 1000 razy lepiej, jeżeli to wy będziecie bohaterami tego spotkania. I poprosiłam, dostałam taką książeczkę. Tutaj są wiersze pisane przez poetów gminy Choczewo, które były, tutaj jest napisane w latach chyba 2008-2013, zgłoszone do konkursów literackich. I wczoraj siedziałam, wybierałam tutaj te wiersze, bo nie wszystkich nie przeczytam. I to nasze spotkanie będzie miało dwie części, jeżeli pozwolicie i to wytrzymacie. Oczywiście będziemy się dostosowywać. Ja skróciłam trochę ten mój program księdza Twardowskiego, ale to są piękne wiersze, bo one są o najważniejszych rzeczach w taki najprostszy sposób. One są trudne, wymagają skupienia, ale z wielką radością w dwóch częściach wam to przeczytam, a potem będę czytała wasze wiersze. Zgadzacie się, tak? No dobrze. Teraz ja jestem z Malwinką, ponieważ słowo bardzo lubi mieć oddechy. Malwina będzie grała. Bez prób to robimy a vista, ale my jesteśmy bardzo zdolne i mam nadzieję, że nie będziemy się kłócić. <laughs> Także poczekaj, Malwina, bo ja muszę zobaczyć, czy ja tutaj usiądę sobie. Na razie to tu położę. Zobaczę, czy widzę. <laughs> To jest konieczne. I wiesz wszystko. Zaczynamy.